Kilogramów.
No, no to już zdradziłeś.
To się wytnie.
<laughs> Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o Junaku M dwanaście Vintage czterysta. Cóż mogę Wam powiedzieć? W komentarzach dużo było informacji od Was, bo komentowaliście i jak to się zwykło mawiać, o wilku mowa, a wilk tuż. Zobaczcie. Zobaczcie, co dla Was zrobiłem. Świeżutka Honda Rebel pięćset. Chcieliście, macie. Jedziemy. Słuchajcie, pojeździliśmy. Łukasz, poznajcie, właściciel Rebelki.
Miło.
E, żeby było wszystko jasne, słuchajcie, to jest bardzo świeży egzemplarz. E, powiedz coś o, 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 o tym motocyklu swoim.
Wiesz co, on jest z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kupiłem go bodajże dwudziestego ósmego. Troszeczkę postał. No i jeżdżę nim od, odkąd jest pogoda, nie? Od, od, od świąt wielkanocnych.
Mhm.
Początek kwietnia. No i do tej pory ma zrobione jakieś trzy tysiące kilometrów, jest po pierwszym serwisie. W Hondzie.
Czyli, czyli świeżo dotarty taki.
Tak, dokładnie.
A jak, powiedz mi, jeżeli go, jak, jak go kupowałeś, to nastawiałeś się bardziej na taką jazdę, żeby po prostu chilloutową, czy, czy tak, żeby, żeby też trochę tego pazurka było, żeby przycisnąć, żeby czymś tam pojechać, powarczeć?
Mhm. Dokładnie. Nie, nie, to mnie nie bardzo interesowało.
Po prostu siadasz sobie po robocie i odreagować na spokojnie, tak jak dzisiaj słoneczko, i pojeździć, tak?
Otóż to. Niedzielne popołudnie, nie? No otóż to. Powolutku, na spokojnie, tak.
I jak ten motocykl spełnia się dla Ciebie, te, te Twoje oczekiwania w całości, czy jednak byś coś tam w nim zmienił, coś, coś poprawił?
Powiem tak, on wygląda jak cruiser. Tylko wygląda.
Tak, no, no.
To nie jest cruiser, to jest naked bike.
<laughs> Okej, no.
Tak. On lubi wysokie obroty.
Mhm. Tak, bo ta pięćsetka, jeździliśmy nieraz i, i jednak te pięćsetki hondowskie, one lubią się tam wkręcać i, i tam jechać, nie?
Mhm. Tak. Jedziesz, jedziesz sobie powiedzmy czwórką pięćdziesiąt i on jest nieszczęśliwy. Czujesz, że jest nieszczęśliwy, nie? On jest szczęśliwy od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu, powyżej piątka, szóstka od stu i on jest w porządku.
Mhm, mhm.
Wtedy idzie, wtedy czuć dynamikę, ten silnik pracuje tak jak, tak jak lubi.
Mhm.
Mm, tego się nie spodziewałem, chociaż ludzie w komentarzach tam pod filmami na YouTubie pisali takie rzeczy, że on tylko udaje cruisera i to jest prawda. Pozycja za kierownicą też jest inna, nie? Nie jest taka zrelaksowana, jest trochę pochylony, ręce masz raczej proste.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może to kwestia, że jest niedopasowana do mnie, bo nic z nią nie robiłem, tylko zmieniłem klamki, nie, trochę jej poprzesuwałem.
Właśnie to było jedno z moich pytań, które teraz się na...
Mhm.
odnośnie, czy jak go kupiłeś, to od razu, bo ja na przykład jak sprzedaję motocykle, to pierwszą rzeczą, którą staram się zrobić z klientem, to go sadzam, luzuję kierownicę, ustaw pod siebie, ewentualnie mówię, że no nie, to jest nie tak, powinieneś to zrobić w taki, taki sposób, sylwetka taka, taka, po prostu postawiam, ustawiam klienta, jeżeli pierwszy raz siada na motocykl, albo po prostu dostosowuję motocykl, zwłaszcza kierownicę, bo tak czy inaczej Przesuwając ją do przodu bardziej, to ona zaczyna robić rogi takie, to, i jedziesz tak siłą rzeczy, więc jest gdzieś to położenie.
Mhm. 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 Mhm.
Te, czy takie ruchy wykonałeś w tym motocyklu, czy po prostu nie, ona tak jak wyjechała, na razie jeździ z tobą?
Tak jak wyjechała, tak jeździ. Ja kupiłem korespondencyjnie w Poznaniu.
Okej.
Ja zamówiłem, panowie, po dwieście pod dom i nic z nią nie było robione, oprócz tego, że klamki są, jak mówię, trochę pochylone, trochę nie są akcesoryjne.
Mhm. No, klameczki tak widzę, że są zmienione. Mhm.
Także to dostosowałem do siebie, a cała reszta jest tak jak była.
Oryginał.
Nic z nim nie robiłem.
Nic nie robię.
No, jest poszerzenie stopki założone, żeby w takich warunkach można było.
Tak, no to to widzę. Dlate, dlatego Junak stoi na, musicie wiedzieć, na specjalnej podkładce, czyli kwadracik wycięty z panela podłogowego.
Tak,
<laughs> Najlepsza podkładka, kto wie <laughs> i używa, ten wie najlepiej. Tutaj w Rebelce tego nie, nawet nie proponowałem, bo widzę właśnie, że stopka jest znacznie poszerzona.
warto to zrobić.
Warto, naprawdę warto.
Grosze to kosztuje.
Tak.
dwadzieścia złotych na AliExpressie, trzydzieści.
No. Mhm, okej. Okay. Dobrze, i teraz zrobiłeś trzy tysiące kilometrów tą Hondą. Jeszcze zapytam się, żeby zaraz przejdziemy do Junaka, ale w jakich warunkach to robiłeś?
Mhm.
Jak po prostu tak sobie bujając się dookoła miasta, czy jednak gdzieś tam jakiś dłuższy wyjazd zrobiłeś?
No już ci powiem.
Jaki najdłuższy wyjazd zrobiłeś?
Wiesz co, najdłuższy wyjazd to był do Zwierzyńca w tamtym tygodniu.
Mhm.
No i to faktycznie no dzisiaj, jak się, jeżeli się uda, to po tym wszystkim pojadę do Sandomierza, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Okej.
Ale jak była na dotarciu, no to te wszystkie takie dróżki tutaj lokalne, nie wolno na tych biegach, tak jak tam rozpiska jest hondowa, nie, żeby nie przekraczać tych czterech tysięcy na początku, potem pięciu tysięcy.
Tak, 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 tak.
Po tych pięciuset czy sześciuset kilometrach już ją wkręciłem wysoko, nie, tam na, powiedzmy na dwójce czy trójce do odciny i dalej spokojnie, żeby ten silnik, wiadomo, w całym zakresie obrotów pracował, żeby nie było tak, że on tam się do czegoś przyzwyczai.
Mhm. Mhm. Tak, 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 tak. On musi tak, dokładnie, no.
No i te trasy były coraz dłuższe, no jestem świeżym kierowcą, więc też, że tak powiem, docieraliśmy się razem, tak?
Tutaj musimy zrobić stop, bo e, musicie wiedzieć, że Łukasz ma prawo jazdy od...
Tym motocyklem. Roku.
Młody kierowca, słuchajcie. Kupił sobie...
Na prawo jazdy, nie? Bo samochodowe to już ho, ho, ho.
No, e, pra, no to, e, moto, ale pełne motocyklowe masz, pełne A, e, bo e, rebelka mieści się na A dwa.
<laughs> Tak, A. Tak. A dwa. Mhm.
Więc e, posiadacz kategorii A zdecydował się na motocykl A dwa, więc to jest przykład tego, że posiadanie A nie jest e, jakimś... E, nie zmusza do tego, że musisz mieć litra.
Nie zmusza cię do niczego. Otóż to.
Jak to pewien mój kolega powiedział, pół litra na dwóch to też super, jak jeden nie pije.
O, to dokładnie.
<laughs>
Wczoraj na ognisku właśnie takie argumenty padły, bo kolega miał Softaila jeden siedem, nie?
Mhm.
Mówi, kurde, małe to to jest. Ja mówię, człowieku, ale jeżdżę sam, tak? Mi to wystarczy w zupełności.
No właśnie.
Narzędzie musi być szyte pod użytkownika i pod zakres jakichś tam, powiedzmy, użytkowych, nie, rzeczy. Nie może, bez sensu jest.
Tak, tak. Oczekiwań.
Otóż to.
Yy...
Szkoda, żeby te koniki się marnowały, nie?
Mhm.
A karmić się trzeba. Tutaj motocykl wykorzystuje, wydaje mi się, w osiemdziesięciu procentach jego możliwości, jeżeli jadę gdzieś szybciej, tak?
Mhm.
M T zero siedem na kursie prawa jazdy wykorzystywałem w pięćdziesięciu, czterdziestu, może, nie?
Tak, kursy mają to do siebie, że nie pozwalają praktycznie w ogóle wykorzystać właśnie no, połowy nawet tego, tego motocykla, więc ja na S V C uczyłem się sześćset pięćdziesiąt, także to, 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 to tamten motocykl to tam praktycznie na dwójce jeździł cały czas, bo, bo wrzucanie trójki, czwórki to skutkowało po prostu trzepaniem zaraz tego silnika, bo tam jest V-ka, więc e, nie dawał sobie rady.
No, nie. Dokładnie. Mhm.
Także, także jak najbardziej e, nauka jazdy i egzamin to jest, to jest porażka dla motocykli.
No tak.
E, Jedną rzecz muszę tutaj powiedzieć, bo yy, powiedziałeś, że na razie jest nic nie robione, yy, docierałeś ją zgodnie ze sztuką i to bardzo delikatnie, bardzo yy, z troską, tak to nazwijmy.
Mhm. Tak. Tak.
Czy w tej chwili, po tych trzech tysiącach kilometrów, yy, możesz powiedzieć, że kiedyś go sprzedasz?
Wiesz co? Trudno mi powiedzieć. Jeszcze nie wiem, czego oczekuję od motocyklizmu. Jeszcze nie jestem tego pewien do końca.
Mhm.
Dlatego, dlatego wziąłem ten motocykl, bo on, jak mówię, wygląda jak cruiser i można nim jeździć wolno, ale jeżeli masz ochotę przyspieszyć i wkręcić się na wyższe obroty, zachowuje się sportowo. Oczywiście w granicach rozsądku, tak?
No tak, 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 tak.
Pojemność ma taką, a nie inną i nie, nie oczekujmy od niego nie wiadomo czego, natomiast daje Ci taką możliwość.
Oczywiście.
I na takim motocyklu możesz sprawdzić, czy odpowiada Ci wolna jazda, czy lubisz szybciej, czy lubisz zakręt. Podnóżki są wysoko, możesz go położyć ładnie, nie?
Mhm.
On Ci niczym nie będzie tarł.
Mhm.
Yy.
Nawet, nawet tak e, spoglądam to w Junaku tutaj, e, zobaczycie na zdjęciu, później wrzucę.
Mhm.
E, W Junaku jest slider nawet z taką śrubką specjalną, w Hondzie tego w ogóle nie ma.
No.
E, jest podcięta, e, podcięty podnóżek e, bardzo e, mocno, także tak jak mówisz, faktycznie można ją kłaść, e, nie bojąc się o to, że czymkolwiek się będzie drzeć.
Zgadza się.
Dlaczego pytam, czy, czy ją kiedyś sprzedasz?
Trudno mi powiedzieć. Jeżeli będę w pewnym momencie wiedział, czego ja od tego motocykla i od, generalnie od motocyklizmu chcę, czy chcę jeździć sportowo, czy chcę jeździć e, tak relaksacyjnie, wtedy podejmę decyzję. Na razie nie planuję tego sprzedawać, absolutnie. Zobaczymy, rok, dwa, nigdzie mi się nie spieszy.
Okej. Mhm. Okej. Bądźcie w kontakcie, bo facet docierał ją zgodnie ze sztuką. Dlatego tutaj <laughs> ja w tą stronę uderzam.
Dbałem jako swoje.
<laughs> Okej. Także te. No i teraz e, przechodzimy do Junaka.
Hmm.
Pierwsze wrażenie, jak, jak siadłeś na niego?
Wiesz co, pierwsze wrażenie, jak go ty wyprowadziłeś, mówię, kurde, ciężki, masywny, duży motocykl.
No, no. Jak e, widziałeś po prostu, jak ja go pcham, tak?
Jak tak, tak, tak.
E, weźcie pod uwagę, że ja osłabiony jestem na jednej nodze, nie? Ale
Ale to, to jest jedna sprawa, nie? Druga sprawa to one wyglądają zupełnie inaczej. Ten motocykl jest goły, nie ma plastików żadnych, nic to nie jest obudowane.
tak. Tak.
On jest wąski, on jest zgrabny, on, znaczy, to jest moje zdanie, tak? Nie ma niczego niepotrzebnego. Ten motocykl jest szeroki, jest masywny, jest obudowany i sprawia wrażenie dużo cięższego i mniej zgrabnego niż Rebelka.
Mhm.
Wrażenie. Bo ono znika, jak zaczniesz im jechać, tak?
Aha.
Ono, to jest, ten motocykl, motocykl zupełnie od, inaczej się zachowuje niż Rebel.
Okej, to teraz, bo widziałeś, jak ja go przepycham, a czy, bo ja nie widziałem, jak Łukasz się przesiadał na te motocykle.
Aha.
Czy spróbowałeś go przepchnąć, popchnąć, jak właśnie, czy wrażenie wizualne sprawdza się, to później jeszcze sprawdzimy, właśnie, że jak się przepycha, bo ja prowadząc te motocykle od razu zauważyłem, że rebelka jest lżejsza.
Nie. Nie próbowałem. Dobra.
Na razie nie sprawdzałem, ile waży Junak, nie sprawdzałem, ile waży rebelka.
sto dziewięćdziesiąt chyba, tak? Rebelka ma. Kilogramów.
No, no to już zdradziłeś, bo Junak na pewno powyżej dwustu.
A. No, sorry. Bo mówię, to się wytnie.
<laughs>
Spróbuję jeszcze raz.
Okej. <laughs> Gramy teraz zdziwienie. <laughs>
No.
Więc od razu zauważyłem, że jest różnica w wadze. Ja myślę, że to nie jest dziesięć kilogramów, tylko dużo więcej. Stawiam, że Junak jest dużo cięższy niż te dwieście kilo. I to się czuje. To się czuje bardzo mocno, jak się pcha.
Mhm. Jak się pcha.
Właśnie, nie? I teraz mówisz, że wsiadłeś i, i pojechałeś. I teraz właśnie, no właśnie, od początku mówisz.
Poczekaj, wsiadłem. Wsiadłem na motocykl po prostu. Szerokie siodełko, tak? Dużo szersze niż w rebelce.
Mhm. Siodło w sensie tutaj przy... A, w sensie na, na kościach ogonowych, tak to nazwijmy, nie?
Szerokość, tak. Nie, tak, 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 tak.
Że kuciapę siadam i...
Nogi masz zupełnie inaczej, tak? Szeroko. W rebelce możesz siąść wąsko, tutaj nie możesz siąść wąsko.
I właśnie teraz, bo ja w jednym filmie powiedziałem, dlaczego szeroko i gdzie wąsko.
Mhm.
Czy wrażenie szerokiego rozstawu kolan miałeś zawsze? Nawet jadąc?
Wiesz co, nie. To do tego, do tego, do jazdy dojdziemy, nie? Ja ci powiem tylko, jak siadłem na niego, to...
No, no, okej. Okay. Bo, yy, przepraszam, yy, bo to jest bardzo istotna rzecz, bo ja o tym mówiłem w swoim jednym filmie.
No.
Przeszkadza mi szerokość tu. Te plastiki są bardzo szerokie, więc osoba o mniejszych rozmiarach będzie tutaj robiła spory rozkrok. Czyli siadłeś i siedziałeś na nim, nie jechałeś.
Mhm. Nie. To było pierwsze, takie pierwsze wrażenie, że nogi są szeroko, tak,
Nogi szeroko. Tak.
że jest dużo wyżej. Znaczy dużo.
Mhm, mhm.
No bo na rebelce siedzisz sobie, masz ugięte nóżki. Tutaj miałem wyprostowane. Oczywiście całe stopy na, na podłożu, ale nogi są...
Mhm. Jest.
Jest różnica.
Widać tą różnicę. Mhm.
Bak zupełnie inny, szeroki.
Tak.
Rebelka ma wąski, to ma szeroki bak. Inna pozycja podnóżków, dużo dalej, nie? Tutaj masz, tak, w Junaku to dużo dalej, bardziej cruiserowo, w rebelce masz, no niby neutralnie, ale to sprzęgło trochę przeszkadza w neutralnej pozycji, nie?
Tu, w Junaku.
Ta sprzęgło, ta, nie dźwignia, tylko mm, sprzęgło z tamtej strony silnika masz wystające sprzęgło, nie?
Okej. Dźwignia. Yy. Aha, rozumiem. Okej. No, no, no.
I ono przeszkadza. Trzeba te, te nogi cofnąć tak, żeby, żebyś miał podnóżki i wtedy tak, albo rozstawić nogi szeroko, całkowicie i wtedy ci nie przeszkadza, w tych dwóch pozycjach.
Yy, na podbiciu stopy. Mhm. Okej. Mhm.
Ale ja zwykle tak sportowo, nie, te nogi sobie ustawiam, bo tak mi jest najwygodniej. Y, tutaj jest dużo łatwiej objąć kolanami bak, bo jest szerszy, nie? Jeżeli ja chcę w rebelce objąć, to muszę ścisnąć te nogi.
Tak, bo jest bardzo wąsko.
Tutaj spokojnie sobie E, ten bak obejmujesz, nie ma z tym problemu. Pozycja za kierownicą wyprostowana, ręce zrelaksowane, tak?
Mhm. Do siebie.
Cruiser typowy.
Mhm. Dobrze, bo powiedziałeś, że jak siedziałeś na nim, usiadłeś, to szeroko nogi.
Mhm. Tak.
I teraz właśnie, co z tymi nogami, jak zaczynasz jechać? Czy nadal masz to wrażenie, że musisz trzymać te nogi szeroko?
Nie, ale możesz spokojnie.
Czy...
W rebelce to jest tak dziwnie. Jak trzymasz nogi szeroko, to czegoś ci brakuje, masz dużo miejsca.
Dużo luzu jest, no.
Dokładnie. A tutaj siadasz, trzymasz nogi naturalnie, bym powiedział.
Mhm.
Nie musisz ich ściskać, możesz.
Okej.
Wystarczy przesunąć tyłek trochę do przodu, dwa centymetry i pozycja się zmienia na bardziej sportową. Ale jak chcesz, to spokojnie sobie trzymasz te nogi zrelaksowane.
Dobrze. Ile masz wzrostu?
sto siedemdziesiąt trzy centymetry.
siedem centymetrów różnicy między Łukaszem a mną. Ja mam sto osiemdziesiąt. I w moim przypadku był komentarz, że ja jestem za duży do tego motocykla.
Mhm.
Ja bym powiedział, że byłem na granicznej, granicznej wysokości, tak? Wyższa osoba już by musiała się w jakiś sposób do tego ustawiać. Ja miałem kłopot z tym, że mam ograniczenie w ortezie, nie mogłem tej nogi, nie mogę, o, tyle mogę i koniec, tak?
Mhm.
A powiedziałem, że Junak ma neutralną pozycję nogi, bo jest bardzo blisko dziewięćdziesięciu stopni.
Mhm.
Te osiemdziesiąt stopni, które mam, pozwala mi swobodnie przerzucać biegi. Ale ja mam cały czas nogę do przerzucania biegów. Ja nie mogę jej cofnąć, nie?
Tak. Rozumiem.
Więc gdybym ją cofnął, to by się zrobiło dziewięćdziesiąt do stu.
Okej.
E, Pytanie, czy w rebelce i e, później się pokuszę i z tą ortezą klapnę na rebelkę i zobaczymy, bo też e, tutaj taki, musisz wiedzieć, e, fajny wyszedł tutaj pomysł, że orteza bardzo dobrze pokazuje ugięcie nogi na motocyklu.
No czemu nie?
<laughs> Więc ło, ło, łącznie, łącznie z kątami, nie?
Kątomierz przykładasz i już.
Więc, więc na pewno tutaj się pokuszę na, na rebelkę przyłożyć nogę i e, zobaczymy wtedy, e, jak w, przy moim wzroście to wygląda. Dobrze, no i teraz mówisz, że e, jazda taka chilloutowa, cruiserowa pozycja swobodna. A sam motocykl, jakie zrobił wrażenie? Kwestia przyspieszenia w stosunku do rebelki, bo rebelka ma czterdzieści osiem koni.
No, czterdzieści siedem i pół, coś takiego.
Tak jest. Junak czterdzieści dwa, także tam te pięć koni różnicy jest. Wiemy już, że na pewno Junak jest cięższy.
Aha.
Nie wiem, będę musiał wygrzebać kąt główki tutaj, bo kierownicy, bo na pewno to ma znaczenie też przy prowadzeniu.
Tak.
Ale jak twoje odczucia w czasie jazdy?
Już ci mówię.
Jak on się prowadzi, jak hamuje, jak skręca?
Pierwsza sprawa, wrzucanie biegów. Dźwignia jest gdzie indziej i tak, i wysokość jest dużo dalej, nie, niż w rebelce.
Wysokość? O dalej to tak, bo wysokość to możemy podregulować, bo to nie było regulowane wcale.
Tak. Wysokość, wysokość jest inna i to zmienianie biegów jest mniej precyzyjne niż w Hondzie, nie?
Tak. Okej.
Nie słyszysz tego kliknięcia, nie, jest, nie jesteś pewien, no i wrzucanie luzu jest też trochę bardziej kłopotliwe. Może ja po prostu na nim nie jeżdżę, więc nie znam tego motocykla, ale w rebelce od razu, tak, wrzuciłem, wrzuciłem luz, nie było z tym problemu.
Takie... Mhm. Okej, to od razu powiem, że e, Łukasz, bo może nie wiesz, jesteś pierwszym, który na nim w ogóle taką trasę zrobił, bo przed tobą był jeden kolega, który go tutaj przyprowadził do, do, ode mnie ze sklepu, więc jesteś pierwszą osobą, która zrobiła przejażdżkę taką e, troszeczkę większą e, i e, no, możesz, możesz to po prostu w zupełności nowy całkowicie motocykl, tak?
No. Rozumiem. Hmm.
Jeżeli chodzi o wysokość dźwigni zmiany biegów, to wiadomo, to sobie może, można, widzisz, jest cięgło do tego specjalnie, możemy to podregulować w każde, w każdą pozycję, tylko, a faktycznie jest za wysoko, jak teraz patrzę, to jest dużo za wysoko, bo tutaj widzisz, u Ciebie jest na równi z podestem, znaczy z tym, z podnóżkiem.
Regulujemy. Hmm. Tak. Tak, równo.
Tutaj buta można wsunąć w Junaku pod tą dźwignię po prostu bez jej ustawiania. E, więc pomijając fakt, że musiałbyś wysoko nogę zadrzeć, to mówisz, że te biegi e, według Ciebie wchodziły tak masło, tak.
Mhm. Luz. Nie, nie te biegi, tylko luz.
A, luz sam, okej, no.
Luz, tak. Biegi, nie, nie miałem problemów, nie? Nie miałem czegoś takiego, że nie, nie udało mi się biegu wrzucić.
No, no, no. Ale one tak wchodziły tempo, czy takie, takie tam, po prostu machnąłeś tą dźwignią i nóż w masło wszedł.
Nie, są dokładnie, tak, tak, w rebelce jest to troszeczkę bardziej zaznaczone, nie, że bieg wrzuć, dokładnie, że bieg wrzuciłeś.
Aha. Wyczuwalny, ten klik taki. Mhm.
Tutaj nie, tutaj sobie spokojnie podnosisz, opuszczasz, to wszystko jest w porządku. Natomiast mówię, miałem problem, żeby znaleźć luz. Ja w rebelce to dźwignię mam za nisko, jak dla mnie. Muszę ją podregulować, żeby było wyżej.
Okej.
Tutaj wiadomo, może być trochę za wysoko, ale regulować ją można.
To, ale też masz tego to tutaj do, do regulacji, bo to jest ten...
Dokładnie. Następna sprawa, yy, motocykl w momencie, kiedy już nim jedziesz, jest dużo, wydaje się dużo lżejszy niż rebelka. Dużo lżejszy.
O, widzisz. Mhm.
Skręcanie to nie ma z tym problemu. Jak wyżynkowałem sobie tam troszeczkę na tej drodze, no to to jest bez żadnego, bez żadnego problemu.
Tak, tak, tak.
On chętnie skręca, rebelka niechętnie.
A widzisz.
Rebelkę trzeba poprosić trochę bardziej, nie?
Mhm.
A on nie. On bez problemu sobie, wiesz, się kładzie, jest lżejszy dużo w czasie jazdy.
I, i w czasie jazdy. Ale robiłeś to bardziej kierownicą, czy ciałem go kładłeś?
Przeciwskręt, tak? Przeciwskręt delikatnie, tak.
Przeciwskrętem go kładłeś. Mhm.
Tutaj wystarczy, wiesz, dotknąć rebelce, trzeba jednak zasugerować, żeby ona się trochę położyła, nie?
Okej.
Trzeba ją trochę bardziej poprosić, jego prosić nie trzeba wcale. Sprzęgło wydaje mi się, no nie wiem jak jest wyregulowane.
Nie było wcale regulowane.
Nie było wcale regulowane.
On jest świeży normalnie, wiesz, prosto z pudełka.
Okej. Hamulec troszeczkę miękki, bardziej miękki niż w rebelce, nie? Trzeba go jednak ścisnąć troszeczkę mocniej.
Mhm.
W rebelce on gryzie szybko.
Mhm. Pomimo tego, że rebelka ma jedną tarczę z przodu, a on ma dwie. Więc tu zwróćcie uwagę, że jest to... No i rebelka zapewne Nissina hamulce ma, jak, jak znam Hondę, to ona ma właśnie Nissina hamulce montowane.
Tak, tak.
Oczywiście A B S jest, bo w, w rebelce też.
A B S jest, ale nie ma, nie ma tutaj kontroli trakcji, jest tylko A B S z elektroniki.
Okej. Okay.
Opcja wyłączania tego A B S-u i tak dalej, to w Rebelce masz takie rzeczy? Czy to w ogóle ta, to jest model podstawowy całkowicie, czy jednak jakiś tam sobie zażyczyłeś?
Nie sądzę, żeby coś takiego było. To jest model S E. Special Edition, on tam ma bodajże na lagach, ma te gumy, ma tutaj tą owiewkę.
Mhm. Tak? Owiewkę? Mhm.
Co więcej, ma chyba osłonę chłodnicy też plastikową i, i tyle.
Tak jest osłona.
I, i kolor, tak?
Mhm.
No to jest kolor i siodełka, i, i, tak, i, i karoserii, bak, błotnik.
Brązowy. Brąz. Brąz.
I chyba tyle ma S E.
A y, sam silnik y, w Rebelce, no to już wiemy, że na dole jedzie, ale chętniej y, i bardziej agresywnie na górze.
Mhm. Tak.
A tutaj w Junaku jak liniowo jest.
Cały czas tak samo. Tak mi się wydaje. Możesz na szóstce nim jechać pięćdziesiąt i on nie ma z tym problemu żadnego.
No, mhm.
Jadę tym na szóstce pięćdziesiąt i on, ja wiem, że ona jest nieszczęśliwa, tak? Ten silnik, tak, ona nie chce tego robić.
To, to daje do zrozumienia.
Można to robić, no ale po co, tak? Po co ją męczyć? A Junak, czy ja jadę czterdzieści, na czwórce to pięćdziesiąt, czy na piątce, czy na szóstce, to nie ma dla niego większego znaczenia.
Mhm.
Nie przyspieszałem nim jakoś bardzo dynamicznie, więc nie potrafię powiedzieć, jak się zachowa.
Mhm.
Natomiast sama jazda typowo cruiserowa, tak? Bieg tam, no okej, jest jakiś, pasuje mu, a rebelce no musi być konkretny, bo inaczej ona jest nieszczęśliwa.
<laughs> Okej.
Inny charakter motocykla.
Czyli co możemy powiedzieć o Junaku? Nadaje się na takie dłuższe wyjazdy?
Cruiser.
Cruiser taki y, załadować i pojechać gdzieś, tak?
Tak mi się wydaje. No.
W towarzystwie Rebelki da sobie radę?
No podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że tak. No trzeba się wybrać gdzieś.
I teraz, no,
Zobaczymy. <laughs> Zdejmiesz o to.
październik. <laughs>
No, o, żeby było ciepło jak w tamtym roku.
E, ja sobie powiedziałem, że ja jeszcze z piątkę nakręcę w tym roku.
Hmm.
To nie ma opcji, żeby nie.
No to słuchaj, będzie okazja.
<laughs> Mhm.
Jeszcze jedna sprawa, która mi się rzuciła w, o-, w oczy, bardziej w dłonie i w stopy.
Tak. Mhm.
Powyżej czterech tysięcy dostaje wibracji większych niż rebelka i one znikają, jak przekroczysz sto kilometrów na godzinę.
Okej.
To wtedy one są porównywalne, ale tak mówię, troszeczkę te wibracje są bardziej wyczuwalne na kierownicy i na podnóżkach. Na siodełku nie czułem.
Mhm.
Ale tu mówię, to trzeba by pojeździć trochę dłużej, nie? Bo to jest tak epizod, raz, niedotarte, tak, o cóż to.
Tak. E, inna rzecz, że to jest w ogóle wszystko świeże, to się musi dotrzeć. Do, e, mhm.
Dlatego mówię, to co zauważyłem, to zauważyłem, natomiast jak on się będzie zachowywał, jak go dotrzesz?
Czyli tak podsumowując, podsumowując jednym zdaniem i y, cytując twoje pierwsze zdanie, które powiedziałeś na temat tych motocykli, Junak to jest zupełnie inny motocykl.
Mhm. Tak, tak, zupełnie. To jest cruiser, typowo.
Rebelka, czyli macie odpowiedź człowieka, który jest właścicielem i jeździ rebelką na co dzień, nową, i przejechał się Junakiem.
Mhm.
Nie możecie porównywać tych dwóch motocykli.
Nie, nie. Nie, nie, to jest zupełnie inna, zupełnie inny charakter. Typowy cruiser, a to jest naked bike, tak. Trzeba go wyżej kręcić. Tym jedziesz sobie spokojnie, biegi można zmieniać, niekoniecznie trzeba, a ty musisz o tym myśleć.
Mhm.
Wjeżdżasz do miasta, musisz redukować, wyjeżdżasz, musisz wrzucić coś innego, a tutaj możesz sobie piąteczką wjechać do miasta, przepyrkać czterdzieści pięćdziesiąt na piąteczce, nawet na szóstce i potem dodać gazu i sobie jechać te sto, nie?
Okej. Przepyrkać miasto bez problemu.
Nie wymaga od ciebie zmiany biegów, a rebelka tego wymaga.
Okej. Mhm. Jeszcze chciałbyś coś dodać?
Ładną pogodę mamy, trzeba jechać gdzieś.
Kończymy. Tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania. Dziękuję, Łukasz, za ten czas, który nam poświęciłeś.
Dzięki.
Mam nadzieję, że odpowiedział na Wasze wszystkie pytania. Jeśli nie, to pytajcie w komentarzach.
Będę odpowiadał.
Łukasz będzie, będzie chętnie odpowiadał na wszystkie Wasze pytania, jeżeli o czymś zapomnieliśmy, bo szkoda tracić słońca, trzeba jechać.
Skontaktujemy się. Mm.
Trzymajcie się, cześć!
Na razie.
Na zakończenie już tak, w momencie, kiedy Łukasz pojechał, chciałbym na jego prośbę zresztą wtrącić, że jeśli chodzi o wyświetlacz, to ten ciekło, ciekłokrystaliczny w Hondzie mu odpowiada, taki chciał i wcale mu to nie przeszkadza, że jest gorszy niż ten T F T, który tutaj jest z, z mnóstwem wodotrysków. Chciał mieć prosty wyświetlacz, Honda spełnia jego oczekiwania także w tym zakresie. Ode mnie taka informacja, można by powiedzieć. Błotnik w Hondzie z tyłu jest metalowy, polakierowany, ale z przodu jest plastikowy i powiem Wam szczerze, że moim zdaniem organoleptycznie jest to słabszy plastik niż ten, który jest w Junaku. Do tego jest ta, czarny tak samo jak w Junaku, tak więc tak troszeczkę w Hondzie nie zdecydowali się, czy ten przód ma być czarny i tył czarny, czy jak, nieważne. Mijamy to, tak? Jest, swoje zadanie spełnia, ja takie rzeczy akceptuję. A teraz największa ciekawostka, poza robakami, które mnie atakują, to jest masa, słuchajcie. Może nie, najpierw cena. dwadzieścia jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, Honda w wersji podstawowej trzydzieści dziewięćset. Mówimy o cenniku, nie o tam rabatowych promocjach i tak dalej. I teraz najciekawsza ciekawostka to jest masa. Masa Junaka. Według tabelki sto osiemdziesiąt pięć kilogramów. Walnąłem się o dobre dwadzieścia kilo. Jest to lżejszy od Hondy, która waży sto dziewięćdziesiąt jeden. Ale ciężej się go po prostu toczy. Być może, domyślam się, jest to wynik kąta główki tutaj. Nie znalazłem na razie informacji, bo za mało miałem czasu, a no wiecie, w dwie minuty tego się nie znajdzie. Trzeba pogrzebać, to się znajdę i wpiszę gdzieś tam w komentarzu albo w opisie filmu dorzucę, bo według mnie opory toczenia, jakie tworzy Junak, wynikają większe od Hondy, wynikają właśnie nie z powodu masy, która się okazuje mniejsza, tylko właśnie z powodu innego ustawienia kąta główki. I to tyle, moi drodzy. Zapraszam jeszcze raz do subskrybowania kanału. Jeżeli macie motocykle, które chcielibyście porównać z tym Junakiem, to zapraszam. Piszcie do mnie, macie kontakt na stronie MaMoto, na Facebooku, przez Facebooka, tutaj w komentarzach odzywajcie się, kontaktujcie się, będziemy porównywać, bo dlaczego nie? Ja jestem otwarty na propozycje, Jak widzicie, nowinki od Junaka są, to dlaczego ich nie konfrontować z tym, co po prostu używamy na co dzień? Ja wolę, żebyście to Wy odpowiadali sobie na zadawane pytania, bo czemu nie? Tak będzie lepiej, tak myślę. Trzymajcie się. Cześć.